Witam, piękny widzu. Dzisiejsze przedsięwzięcie będzie bardzo ciężkie, albowiem chcę wam pokazać kompozycję, w której wykorzystuje się augment podwójne kłopoty, czyli double trouble. Ale szansa na to, że to mi się trafi, jest naprawdę mała, więc najwyżej pogadamy o tym, a zagramy to w wariancie bez tego augmentu, chyba że naprawdę poszczęści mi się mocno. Więc głównie chodzi o to, że jak mamy double trouble, to gramy po prostu dwa Ramusy i dwa Malzahary. Oczywiście na siódmym poziomie będziemy kręcić całą kompozycję. My zagramy po prostu grubasy plus Ramus. Dobra, robię tu na początku ekonomię. No i wszystko wskazuje na to, że raczej nie będzie to stół do wygrywania. Także na to się nastawiam i jak najszybciej do 50 sztuk złota. Okay. Czyli ostatecznie w 2-1 mam 20 sztuk złota. Momencik, który wybrałem, to rozgrzewka, który będzie po prostu cały czas permanentnie zwiększał prędkość ataku wszystkich moich jednostek. No i może zamiast tej Sivir zagrałbym Ezreala, gdyż będzie po prostu lepszą jednostką do trzymania przedmiotów dla Malzahara. Opek tutaj zrobił przedmiot na moich oczach. Chyba bardzo mu zależy, żeby wygrać. Ale dla mnie to lepiej, żeby on wygrał, bo ja raczej się nie nastawiam na wygrywanie. No i dobra, zobaczcie, jaką mam ekonomię. 98 w 3-1. Także idziemy sobie. Oho, dobra, trochę się pospieszyłem. Natomiast jestem na siódmym poziomie. Dorzucę sobie popkę, bo akurat się trafiła. No i tutaj będzie się trzeba troszkę wystabilizować. I chciałbym tutaj ubierać trzy postaci. Malzahara, Ramusa, no i Dariusa. O tym wcześniej nie wspomniałem, ale to też jest opcja. No i w tym Double Trouble, w tych podwójnych kłopotach, dwa Dariusy też są mile widziane, jeśli jesteśmy w stanie to zmieścić. Ale czy ja dostanę coś takiego? W pryzmatykach chyba to się mogło trafić. Dobra, są złote. Kurczę. No dobra, jest Malzahar, jest Ramus. Blue Buffik dla Malzahara. Tytan, a raczej Kolos dla Dariusa razem z mieczykiem. <clears throat> No i coś tam budujemy. Dobra, trucizna na Malzaharze? Jest, trująca pułapka, mamy to. Także powoli teraz będziemy się wzmacniać i zobaczymy. No, na pewno największą przewagą tej kompozycji jest fakt, że Ramusa prawdopodobnie nikt nie będzie grał, więc będzie zero kontestu na bardzo mocnym tanku. Choć w perspektywie tego, że nie gralibyśmy podwójnych kłopotów, to pewnie lepiej jest ubrać popkę, gdyż możemy mieć po prostu 6 wagi ciężkiej teraz. No ale dobra, zobaczymy. Na razie oszczędzam. Jeszcze jest jakaś malutka szansa, że na tym trzecim slocie, na tym trzecim miejscu trafię podwójne kłopoty. No i oby tak było. Nie wiem, czy to na tym trzecim miejscu się w ogóle może trafić, ale chcę wierzyć, że może. Tymczasem nasz nieulepszony stół robi rzeczy. To będzie już druga wygrana. Nie wiem, ten Malzahar jest tak dobry. Na początku taki nie był, ale potem to jest topka. Dobra, czego my szukamy? Może wezmę piąstkę? Choć pewnie rozsądnym byłoby też ubieranie po prostu tanka, no ale Malzahar chyba w pierwszej kolejności musi być ubrany. Mogę uznać, że ten Darius będzie coś tam tankował i że w ten sposób to popchniemy. Malzahar, Dario, Malzahar, dobre jest. Mógłbym zrobić Infinity Edge na Dariusie, już mieć skończony przedmiot. Szczerze, Dobra, skuszę się, bo mam serię wygranych. Łuk wrzucę na Malzahara, gdyż liczę na to, że zrobię Nashora. No i zobaczmy, jakaś Kayla dzika? Co to w ogóle jest? Przecież ten stół to się do niczego nie nadaje. Lecimy na ostro, kurczę, jak tak dalej pójdzie, to Malzahar dwójka mi zrobi top 4. No i mam tego Jace'a, który jest szóstym do wagi ciężkiej, także może na razie tak będę grał. Dam owocek Dariusowi i to będzie... Ej, rakietowy chwyt? Dawaj, dawaj go tak. No i jazda. Dobra, zabijamy tego i co się wydarzy? Przeskoczył w ogóle gdzieś do Ahri. Miał być rakietowy chwyt. Ale dobra, i tak przyciąga jednostki. Teraz golema przyciągnął. No cóż, bardzo dobra kompozycja. No szkoda, że to nie jest ten double trouble. Jest różdżka. Okej, całkiem nieźle. Teraz mogę dokończyć Nashora i wrzucić Rabadona, myślę. A tutaj zrobię krwiopijca i kręcę dalej. Znajduję Dariusa, Dariusa, Ramusa. Tylko że no, nie mając tych podwójnych kłopotów, to ten Ramus jest bez sensu. Zobaczymy tutaj, jak tego nie będzie, to sprzedaję Ramusa i gram po prostu wokół wagi ciężkiej i geniuszy. Aczkolwiek będziecie po prostu mieć tę rekomendację, że jednak podwójne kłopoty sprawiają, że ta kompozycja jest S. Że jest po prostu niesamowita. Czasem rakietowy chwyt, wszystko spalone. Dobra, robię tutaj ekonomię, bo nie wierzę, żeby mi się to trafiło. Zobaczymy, czy miałem rację. No i kurczę, miałem rację. Weźmy sobie słoneczną płytę. Także zrobimy sprzedaż. Kręcimy Dariusa. No i całkiem nieźle się trafia. Także brakuje mi dwóch Dariusów i trzech Malzaharów. Myślę, że zaraz się wszystko wykręci. Jako głównego kloca wybierzemy sobie chyba Kobuko, jakby się ulepszył. Albo po prostu Popy. Popy rostu, popy. Dawaj Malzahar, pokaż klasę. No i pięknie. Granie Malzahara to jest naprawdę czysta przyjemność. Jace, Popy. No to musimy jeszcze chwilę poczekać. No i cóż mogę powiedzieć, niezatrzymany jestem. Nie do zatrzymania mam wrażenie, a mam tylko dwugwiazdkowe jednostki, więc naprawdę no jest grubo. Także śmiało polecam. Malzaharowanie to jest w ogóle to. <clears throat> Dobra, podkręcę trochę do 33, zobaczę, czy coś znajdę. Darius, Malzahar. No to do 20 w takim razie. Kurczę. Po jednej sztuce brak. Dobra, zobaczmy, jak to roztapia mecha. Tu są aż dwa emblematy strategów, także naprawdę konkretny stoliczek się z tego robi. A my tylko dwugwiazdkowe rzeczy. Bez tanka tak naprawdę, bo tylko ten Darius. No i tutaj wreszcie musieliśmy się rozbić. Ale to i tak była bardzo długa przejażdżka. No, a jak zaraz się poulepszają te jednostki, to w ogóle będziemy jechać jeszcze dalej. A neutralka to poczekamy chwilę. Dobra, jest Malzahar i jest Darius. Teraz tylko jeszcze tego tanka zrobić. Ale raczej pójdziemy w popkę, bo do Kobuko jeszcze kawałek. A kupię, może przeniosę te przedmioty. Natomiast no, ulepszyłem cały stół. Mam owocki takie, jakie mi się marzyły.
Więc jazda z tym. O wow. No i co? I Wietnam ze mną wygrał. Teraz pytanie, czy to była kwestia ustawienia, czy po prostu przeskalował mnie. Ja mam siódmy poziom, on ma dziewiąty, więc siłą rzeczy sufit ma troszkę wyżej. Ale moje ustawienie też jest specyficzne do prawej strony. Powinienem na niego to odbić raczej. Dobra, spróbujmy tak. Gościu jest po lewej, a kalka dostała wirusa. Wszystko się powoli roztapia. No i pięknie. I teraz tak, tutaj lewo, tutaj prawo, tutaj prawo. Chyba prawo. No dobra, niech tak będzie. Może popkę zostawię z lewej strony, żeby tego gargoyla tam wyłapała. O, dobra. No i pytanie, czy mam z tym szansę. Na dwóch gwiazdkowych niestety nie miałem, ale trzygwiazdkowych. Popka jeszcze jakoś tam stoi chwilę. Może czego tu nie ma? Bez szans. Co to będzie? Dobra, weźmy sobie Brambla. Trzeba wbić poziom i dorzucić geniusza, żeby Malzahar miał troszkę więcej many. Dobra, dorzucam jakiegokolwiek. No ale jest też Serafina i popka dwójeczka. Dobra, to bierzemy. Tu się ustawię po prawej stronie. No i Ahri trójeczka. Jak sobie z tym poradzimy? No, popka już ledwo stoi. Jego tank przeżył dłużej, ale Ahri już jest przyciągnięta. Mamy to. Ale cały czas te obrażenia gdzieś w takim podobnym progu oscylują. Jest Kobuko. Jest, ale tylko jeden. A potrzebowałem dwóch. Dobra, idziemy na drugą stronę tutaj, bo gościu jest z lewej strony. I to jest ten chłop, z którym przegrałem wtedy. I to dosyć mocno. Natomiast zobaczymy, ile rakietowy grab tutaj zrobi, jeśli Darius w ogóle dożyje. Nie dożył. Kurczę. Ciężka sprawa. No gdyby Malzahar był z prawej strony, to wyszłoby lepiej. Czyli Malzahar z prawej, Darius z prawej, a Poppy z lewej. Czyli po prostu zostawiamy tanka tam, gdzie jest najsilniejszy chłop, a idziemy na drugą stronę. No i mam Kobuko trójeczkę. I teraz pytanie, czy Kobuko trójka jest lepszy niż Poppy dwójka. Powiedzmy, że tak. Na pewno ma więcej życia. Nie wiem, co zbierać, więc będę zbierał Chase'a. Rękawiczki na popkę i może kubraczek taki. Dobra, czyli tak. Czyli tutaj zostawiam głównego tanka, idę na prawo. Tylko taki trochę rozłam się stworzył. Ale dobra, zobaczmy, czy nasza strategia i rozkmina dadzą nam teraz zwycięstwo. Gościu ma 10. poziom. Może został outsmarted, może potyczki taktyczki zostały dobrze rozegrane. A może po prostu jest silniejszy. Jak na razie idzie to dobrze, ale jeszcze jest dużo frontu. I proszę Państwa, mamy to. Gościu wyeliminowany. Ustawienie jest bardzo ważne w tej grze. I w ten oto sposób mamy top 3, a mogliśmy mieć top 5. No dobra, wykorzystując tę wiedzę, którą zdobyłem, zrobimy dobre ustawienie na tego chłopeczka. Prędkość ataku to już jest 66%. To jest naprawdę sporo. Dobra, czyli Malza z prawej strony, Darius z prawej strony, główny tank tutaj i możemy tak stać. 10. poziom, po raz kolejny. Ale wydaje mi się, że ten, co go wyeliminowałem, był silniejszy od niego. Zobaczymy, czy miałem rację. Ua. No, chyba nie miałem <laughs> racji. Ale backline już się spala, już prawie. Dobra, został Lee Sin. Mamy to. Ale gościu jest silniejszy jednak. Natomiast powiem szczerze, że no nie mam z nim szans. Raczej mnie zaraz przeskaluje. Chcę jednak powiedzieć, że Malzahar jest super.
A kiedy mamy podwójne kłopoty, to już w ogóle jest OP. Nie mogłem tego niestety pokazać, ale może mi uwierzycie. Tamten cały czas mnie obserwuje, on się chyba mnie boi. Dobra, tu jest tych emblematów od zasrania. Czy ja się dobrze ustawiłem na niego? O panie. Dobra, Darius, tankuj. Musisz dzielnie tankować. Mocne te stoły. Top 2. I to będzie chyba maksimum z tego, co mogę wycisnąć. Wydaje mi się, że gdzieś tam w trakcie gościu się zczai, że jednak tym ustawieniem go ogrywam. Albo po prostu się ulepszy. Czy on w ogóle może się ulepszyć? Oj, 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 dobra. Oby się nie przestawiał, to będzie dobrze. Dobra, zróbmy to tak. Pyk, pyk, pyk. Czyli dwa najlepsze tanki na lewo, oby się nie przestawił na prawo. Dobra, nie przestawił się, więc może szansa jest. Lewa strona musi trzymać jak najdłużej, podczas gdy prawa wycina przewagę liczebną. <clears throat> Boże, jaki on jest mocny. No i został tylko Darius, ale wirus Malzahara dalej robi swoje, więc mamy to. Ale to jest ledwo, nie? To jest takie ledwo, ledwo. Dobra, wbijam poziom i dorzucam Ryza. Nie, nie dorzucam Ryza, bo to jest mentor. Kurczę, to geniusz by się przydał. No to lipa. Dobra, czy on coś przestawia? No nie mam tej dodatkowej jednostki, bo jestem cycem, mogłem cokolwiek wstawić. Także to był błąd, że tego nie zrobiłem. Balansujemy tutaj na krawędzi. Boże drogi, Darius padł. To jest koniec. <laughs> Ale drugie miejsce, fajna sprawa. Także polecam Double Trouble, jak macie, to grajcie. Bez Double Trouble też daję radę. Dzięki, że jesteście. Wszystkiego dobrego i całuję w cyj.